E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Indie Przeglądarka. Mamy kolejny odcinek z luźnej gry. Luźnej gry? What the fuck? Totalnie dziwnej gry, tak jest. T D G. E, trzeci odcinek z totalnie luźnej, luźnej gry. Kuźwa, co? Mózg mi chyba kurczeje od nie wiem czego, nie od tej gry, bo chociaż może po części, ale nieważne, nieważne, nieistotne, nic nie mówiłem. Kolejny odcinek, tak? Dla Demon, dlaczego nie jesteś na cmentarzu, tylko tutaj? Otóż, spokojnie, ekspię poza odcinkiem, trochę podbijam postaci, nie denerwujcie się. Wrócimy na cmentarz jeszcze w tym odcinku, ale póki co chodzę sobie po lesie e, i to tam podbijam postaci. W ogóle muszę wam pokazać, kurde, jaki tu ekwipunek kupiłem dla demona, to normalnie aż... Ło, ale się zdziwicie, patrzcie. Miecz Aeonów. Jakbym go zdjął, to patrzcie, jaka jest różnica. dwieście, kuźwa, dodaje obrony i dodaje pięćdziesiąt ataku. To jest po prostu... To jest miecz zabójca. Co mam jeszcze zamiar kupić, to jest... E... Koszula z łusek smoka? Co to jest? Takie, chyba coś takiego. To kosztuje dwa tysiące e, złotych, ale... Ale spokojnie. E, trochę sobie podbiję kasę, kasy i będę to miał. Potem po prostu będę, demon będzie taki podkokszony, normalnie będzie wyrąbany jak stonka po oprysku. No po prostu, o, po prostu będzie taka siła, taka moc, taki koks. Ale to spokojnie, po, powoli, powoli. Tutaj dla tej dziewczynki też coś tam kupiłem, a to czapkę z daszkiem chyba, yy, a to jakąś zbroję kota, jakieś słodkie rękawice to chyba znalazłem. I właśnie nie wiem, czy berło magii ona ma nosić, czy ma nosić jednak e, coś w stylu jakiegoś rewolweru, czy coś takiego, bo nie wiem, to ona jest e, magiem jakimś, która, nie wiem, to ona jest magiem i powinna mieć takie typowo przedmioty pod maga, czy też to wszystko jedno jest? Nie wiem, nieistotne, nie wiem, nie mam pojęcia, także mam, mam sześćdziesiąt parę, sześćset parę złotych, także brakuje mi tysiąc czterysta niecałe, a to dosyć szybko kasa wpada, także nie ma problemu. No dobra, co to jest to białe? Wszedłem tutaj na tą mapę i praktycznie nie wiem, o co tutaj chodzi. Może najpierw zapiszemy grę, bo jako że ta produkcja lubi mnie zabijać, to może... No i o co tu chodzi? Wojownik mrozu. A, aha, dobra, powiedzmy, że tak, ciężka skała i rzut pofinkami. Jeżeli koleś to przeżyje, to znaczy, że jest dobry. No powiem wam tak, nie jest zły, bo to przeżył w miarę. E, może tak, e, magia jakaś, Around the world. Przywołujesz Solusa Falusa. Zobaczymy, jak wygląda ten skill, bo jeszcze nigdy go nie używałem. A po, przecież mogę sobie wrócić później do wioski i po prostu e, uleczyć się, tak? Nie ma problemu. Rzut pofinkami. Jep, uniknął! <gasps> dziewięćset aż zadaje ten Solus, no co prawda bardzo dużo wymaga, nie? To bardzo dużo wymaga many, ale jest dobry naprawdę ten cios. Uniknął tego ciosu, no co to jest za... Co to jest za chłopak?
I see you, you gonna to die. You gonna die, a nie you gonna to die. <laughs> No dobra, nie ma problemu. Eee, rzut za dwa punkty i tu może jeszcze rzut pofinkami jeszcze raz. Przeciwnik... Co? Wojownik mrozu lubi to i zwiększyło mu się życie przez to. Co za kutas? Silny jest. Może nie aż tak jak ja, ale nadal jest silny. Wiecie, co mogę zrobić? Mogę wziąć walka. Magia nie, epickie nie, ciosy. Like, nie mogę tego wziąć, o szkoda. Wziąć. Bo like dodaje tam chyba z pięćset życia, to jest naprawdę przydatny skill. Znowu lubi to! No, giń! Śmieciuro! A czym ja, czym ja go ciepłem, że tak kilka razy dostał? Nie wiem, nieistotne, grunt, że dostał. Znowu lubi to, no zaraz ja go polubię normalnie. No, albo ja, ja go nie polubię, bo to źle zabrzmi. Dobra, padł. Boże, jakie to było dziwne. sto dwadzieścia złotych. O, to nawet pasu, by, by tak opłacało się z nim walczyć. Ale co to jest tyle? To jest wszystko, co tutaj mogę zrobić? W sensie... To jest wsio? Tylko tutaj, na tej mapie tylko to mogę zrobić. W sensie walczyć sobie z wojownikiem mrozu i tyle. Um, czekajcie, połażę jeszcze trochę. To jest niemożliwe, że to tylko tutaj można to zrobić. Nie, no tylko to. Kurde, to ja sądziłem, że to będzie jakieś coś naprawdę solidnego, a to nie... Szkoda. Liczyłem na coś naprawdę. Na jakąś bombę.
Chyba rozumiesz, co to znaczy.
No, zginąłem, ale to dlatego, że byłem za słaby, znaczy miałem za mało życia. Okej, czyli to by było na tyle. <laughs> Po prostu. Nie wiem, myślałem, że to będzie coś solidniejszego, ale no cóż. Okej, ja teraz robię cięcie, wracam do was, jak będzie coś ciekawego, coś będzie niesamowitego, coś będzie jakaś bomba, jakieś coś super, także no co. Idę ekspić dalej, zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem, jesteśmy na cmentarzu. Ja tutaj już... O fuck, nie zaznaczyłem okna, okej. Okay. Jesteśmy na cmentarzu z powrotem, po prostu ekspiłem, biłem, tłukłem, zabijałem, mordowałem. No i nareszcie udało mi się kupić kuźwa tą smoczą bluzkę, która... E, bluzka zrobiona z łusek smoka jest bardzo stara, była bardzo sławna w starożytnym C N. Co to znaczy C N? Nie wiem, ale patrzcie, co dodaje. Dodaje obrony. W cholerę, bo dodaje dwieście. Dodaje magii, w cholerę, bo dodaje też dwieście, także... No, czuję się kurde podkoksany. Kwestia, o nie, nie zdejmuj tego, chłopie, no nie ma mowy. Jeszcze kwestia tego topór znalazłem, nie wiem, walczyłem z czymś, chyba z duchami na tym cmentarzu. Yy, I właśnie znalazłem topór, który można sprzedać, bo ten topór jest...
Powiedzenie o nim, że jest do dupy, to by była pochwała, także no w porównaniu z tym moim mieczem Aeonów, prawda, bo ja jestem tu, ja tu mam po prostu rzeczy na bogato zrobione, mam najdroższy miecz, jaki był w sklepie, mam najdroższą, na, najdroższą zbroję, jaka była w, w sklepie, także no czuję się normalnie jak yy, bogacz, czemu nie, czemu nie? Także tutaj ta dziewczyna, no standardowy ekwipunek ma tego typu, w sklepie po prostu nie było nic lepszego dla niej, więc yy, jakby ten ekwipunek, który ona tutaj ma, jest dla niej najlepszy, jaki można w tej chwili zdobyć, więc po prostu można tutaj coś zrobić. W ogóle chodziłem trochę po tym cmentarzu, a no tak, bo tutaj jeszcze będę T przecież. E, chyba nie można od nich uciec, także trzeba będzie z nimi walczyć, niestety. E, wiecie co, może zrobimy tak. Będę zro... O, rzut pofinkami, bo pofinki mało to many zabiera, a tej babce dużo to odejmuje, także myślę, siepanie jej cały czas tymi pofinkami jest dobrym pomysłem, bo ta dziewczyna ma dużo magii, magii, ma dużo many, także nie odczuje tego za bardzo, że... No weźcie go, zabijcie wreszcie! Mimo tego, że mam ten miecz Aeonów, to normalnie nie czuję jego mocy, nie czuję, jakbym miał ten miecz. Czuję się, jakbym, nie wiem, jakąś tępą lagą walczył niż tym mieczem, no ale... Może tak powinno być, dwadzieścia, czterysta punktów dostałem, dobra. I teraz tak, tutaj jest jakiś ziomek, a tutaj jest, to jest Slenderman na dole, czy mi się wydaje tylko? <laughs> Co ty? Przeprza- A, było już, przepraszam, że hałasuję, ale ktoś źle napisał moje nazwisko. Dobra, czaję, to było z tej, z creepypasty. Tu jest Slender. Szkoda, że nie można do niego podejść, no ale trudno. Mogę tu coś zrobić? Nie mogę tu nic zrobić. Zapiszemy jeszcze raz grę. Tutaj jest jakaś szansa, że wiecie, że... E, pff, że, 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 że. Że co? A, że wyskoczy na mnie yy, potwór po prostu, że chodzę sobie po cmentarzu i randomowo wyskakują na mnie różne potwory. Co to jest tam w prawym górnym rogu? Co to jest za kolega? Śmierć! No ładnie. Marnujesz mój czas, za karę zginiesz. Okej, oryginalna śmierć. Zagadałem ze śmiercią, a ona mnie zabiła. A to niesamowite. Dobra, zaraz wejdziemy do krypty. Można coś tu zrobić? O fuck, z kim? Agron jakiś. Hmm. <laughs> Pasowałoby się kuźwa uleczyć. A można od niego uciec? O, uciekłem, dobra. Nie chcę z tym walczyć dziadostwem, bo wiecie. O Jezu, znowu!
Idź stąd, nie chcę z tobą walczyć. O Boże! O, z tymi duchami walczyłem i to topór mi wtedy wyleciał. No ja pieprzę, naprawdę! Dajcie mi spokój, nie chcę z wami handlować. Won! Dobra, tutaj to mnie raczej nie zaatakują. Zapiszemy grę. Oczywiście z tym zielonym żelem to już żaden problem jest walczyć. Teraz ja ich po prostu... E, zielony żel to nie jest dla mnie żadne wyzwanie. Ale wolę jednak z tym nie walczyć z racji tego, że po prostu no jak nie trzeba, to nie trzeba, więc po co walczyć, jak nie trzeba walczyć, tak? Ale z tym trzeba, niestety trzeba go rozwalić. Spoko. Zielona mikstura. Będę to sprzedawał, bo nie wiem, czy jest mi to potrzebne. To w sumie jakieś tam zatrucia leczy, nie? O, wy dupę! No dobra, ale raczej wątpię, czy potrzebuję z nimi tutaj wszystkimi walczyć. Raczej nie. No co to za pentagramy tam na dole są? Ja się boję. Co to za pentagramy? No dobra, na początku sobie przejrzymy, jak wygląda ta krypta tutaj. Mam nadzieję, że nie będę musiał z tym żelem walczyć. Czy tamta trumna wyjdzie z niej w Dracula, wampir, czy też otworzy się i mnie wciągnie do siebie i umrę, bo się uduszę, czy coś takiego? A co ja znalazłem? Emo? Jeszcze raz pokaż. Rękawice, zmienia staty, ale czy to dodaje atak, to dodaje antymagii? No, słodkie rękawice są lepsze według mnie, no ale, no dobra. A co to jest za ten? To mi coś da? Nie wiem, mogę to nacisnąć, otworzyć, coś zrobić, nie wiem, położyć się tam, przespać się. O! To jest dobry pomysł, przespać się, żeby odnowić sobie życie. Czemu tego żelu jest tak dużo tutaj? What the fuck? No dobra, trzeba to pokonać, bo to nie ma opcji, żeby przez to przejść. Przez tą kryptę to trzeba ten zielony żel rozwalić, tak? Nie ma po prostu opcji, żeby nie ten... A! Autor, dostałem informację od autora, dwie zielone mikstury, spoko. Dostałem informację od autora, że... Że, drodzy państwo, że... Można na cmentarzu spotkać śmierć, ale nie taką śmierć, co mnie tam zabiła, bo stała z kosą i tracisz mój czas, zabiję cię, tylko jest szansa, że... Mm, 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 że spotkamy śmierć bezpośrednio tak w walce i jeżeli ją pokonamy, to tam z niej dropi ponoć bardzo fajna rzecz, ponieważ to jest kosa śmierci. I ponoć jest normalnie tak wykoksana, że to jest lekko, także no... Jeżeli bym ewentualnie mi się udało spotkać tą śmierć, tam jest chyba niewielka szansa na spotkanie jej, ale jeżeli by mi się udało, to ponoć byłbym po prostu takim koksem, że... że Pudzian byłby przy mnie nikim, także no to trzeba by było tam poszukać tej śmierci i ewentualnie jej tą kosę odebrać. Tylko tak jak mówię, nie wiem, czy mi się to uda, bo jest pewna szansa na spotkanie jej, a nie wiem, czy mam aż na tyle dużo farta, żeby ją spotkać, także no, tutaj może być ten problem. Dobra, zielony żelu, mam dla ciebie propozycję, nie dotykaj mnie.
Hmm. A w ogóle encyklopedię miałem wam pokazać, tak? Ktoś tam chciał. To tutaj mamy bestiariusz, żywy żel. Są po prostu wszystkie informacje o danym typie przeciwnika. O! Spotkanie tego kutasa jest naprawdę trudne, naprawdę trudno go znaleźć, ale jeżeli już się go spotka, to jest ogromny fart, bo on dodaje bardzo dużo, e, bardzo dużo kasy daje, bo z jednej walki dostajesz dwieście złota. Z jednej walki, jak go pokonasz. On nie jest ciężki do pokonania, ale bardzo ciężko go spotkać, w sensie bardzo rzadko wy, wy, wyskakuje z trawy. No ale po prostu, o Jezu. Ubóstwiałem, jak go spotkałem, to tylko tak, wow, no nie, super kasa. Bardzo szybko się kasę zdobywa, jak się go ewentualnie spotka. Także tutaj polecam. P G, dosyć wpieniający przeciwnik, Agron, no to tutaj widzicie statystyki, nie będę wam tego wszystkiego czytał. Macie oczy, no to czytajcie. Duch. Tutaj jeszcze kilku nie spotkałem. Obserwator, też ciekawie. Okej, tutaj klucznik. Klucznik też dosyć ten, ale dopiero tylko jednego chyba znalazłem. Także, znaczy spotkałem jak dotąd tylko jednego, także no trochę lipencja. Przedmioty, herbatka. Fajne, fajne, naprawdę mi się to po... O! Mega ostra papryczka. Żadne, posiadane. No dobra, spoko. E, D, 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 D. Spokojnie. Tutaj Medbull. Okej, przejedziemy sobie do końca. Klucz do krypty. To po prostu pokazuje nam dziennik sławy. Orzesz w dupę. Ciekawe. Trzeba będzie to sprawdzić teraz, bo może coś się zmieniło od tamtego czasu, jak ostatnio sprawdzałem. Broń. Testowy kijek. No, przelecę wam tylko to do końca, bo... O, obrona właśnie. To jest to. Przelecę tylko to do końca. Zbroja. Moneta. Aha, czapka z daszkiem. Obrona plus pięć. Ciekawa opcja. Tarcza. Mm. Dobra, co mamy tutaj dalej? Tu, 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 tu. O, smocza bluzka jest ostatnia. Czyli to by była chyba najlepsza zbroja, tak? No to mi się podoba, no mi się bardzo podoba, nawet bym wam powiedział. No bardzo mi się podoba. Co to jest? Testowa kula. Dobra. No przelecę do końca. Moc Solusa Falusa. Używałem tego, naprawdę dobre. Payday. Epickie. Mam w ogóle pierwszy czar epicki. Czy czar, statusy. Dobra, nie będę wam tego wszystkiego pokazywał. Statusy to już chyba wiadomo, o co chodzi. Teraz tak, w jaki finezyjny sposób ja tutaj umrę? Oba, tu są dwie skrzynki. Nie wiem, czy mi się to kuźwa podoba. sto złota otrzymano. Mmm, opłacalne. Kij do baseballu. Obacz, a co to jest? Idealne do ulepszeń, wystarczy tylko dobry projekt modyfikacji. O, można go ulepszyć, mówisz? To trochę tak jak w Dead Island, nie? Co ja wam...
A przepraszam, to coś było tutaj? Zaraz muszę okno zamknąć. Zapomniałem go zamknąć, teraz sobie przypomniałem. Okej, jestem już z powrotem. Co to było to, co przed chwilą się pojawiło na ekranie? Takie coś, bo... Nie wiem, nie uchwyciłem swoim wzrokiem. Po prostu tak szybko to się pojawiło i znikło, że nawet nie zdążyłem. Czemu wchodzicie z buta do mojej świątyni, po czym chcecie zabrać mój rzadki przedmiot? Eee, bo jest mi potrzebny? Chyba. Ta. Kaj ty jesteś? Wychodź, Solus chce się przywitać z tobą. Poczuj smak pofinek!
I poczuj smak pofinek.
Katarina oczywiście. A gdzie jest ten, na którym mi zależy? Daj ten kwiatek, bo nasz towarzysz cierpi.
Tak, ten frajer cierpi.
Jest słaby, obmyśliłem hejterski plan. Ja i mój mały przyjaciel zabijemy was, a potem zatruję jego i prześcignę numer siedem. Numer siedem? Rzut monety? Nic nie kojarzę tego. Kojarzy mi się to... Reszka. Jestem Mazur, zły hejter z kotem. O Boże. Serio, kuźwa. Żeby zdobyć kwiat, muszę pokonać hejtera. O, w dupę. No dobra, niech wam będzie. To u mnie na start masz dislike za hejty. Żegnam was. Ja was zabiję, dostanę... Jak was zabiję, dostanę wiele lajków od korpusu. Mm, mm, nie strasz, nie strasz, bo się zestrasz, tak ci powiem. <laughs> Haha, ale mu powiedziałem, ohoho. Dobra, jakby cię tutaj tak finezyjnie zabić. No giń, ty wsiunie! Teraz to chyba zwykłymi atakami powinienem go zdjąć, nie? No i jeszcze sobie odnowił życie. W ogóle tamten wojownik mrozu, jak sobie odnawiał kurde lajkami życie, to było takie wpieniające. Jeszcze walka z tym wojownikiem mrozu była o tyle wpieniająca, że była w cholernie randomowa, że raz mogłeś wygrać bez problemu. O Boże, właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi! Raz mogłeś wygrać bez problemu, a raz używał na przykład trzy razy z rzędu tego właśnie ataku tej You Gonna Die. Śmierć po prostu na miejscu. Przegrałem. Przez ten cholerny atak. Ten atak jest tak cholernie O P, jak tak nienawidzę tego ataku, bo jest taki O P, że po prostu to jest... To jest koniec, jak mnie to wpienia! To mnie tak wpienia, że to nic mnie bardziej nie potrafi wpienić niż to. Niż ten cholerny atak. Nie ma gorszego ataku chyba. Teraz to od początku będę go siekał. A przynajmniej spróbuję. Ty, ale ty mnie nie bij, ej. Dobra, ten już po-, poskładany, jak krzesło z Ikei. No i oto, o tym mówię, kuźwa, że te walki są tak w cholerę randomowe. Widzieliście, wtedy przegrałem, a teraz wygrałem prawie bez problemów. To jest...
To jest kuźwa głupie. <laughs> Bo to jest taka kwestia farta, czy ty wygrasz, czy przegrasz, że to jest tragedia. Serio? To może ja zniknę, zobaczymy się jeszcze. No ej, nie uciekaj.
I lamus!
Demon zrywa kwiat z bukietu. Nawet do tego bukietu nie podszedłem. Co ja mam? Rękę gadżeta, że stamtąd ściągnąłem ten kwiat?
Chodźmy już dać ten kwiat.
A nie, to hopie, poczekaj, moment. Chwilę, a co, czemu tutaj jest zegar taki? W ogóle jak dziwnie ta lokacja wygląda. Czemu ta lokacja wygląda akurat tak, a nie inaczej? Myślę, że się tego nigdy nie dowiem. No kości, straszne, patrzcie. Ja w tym momencie bezczeszczę zwłoki, bo chodzę sobie po kościach. Mm. W końcu jestem demonem, to nie jest nic dziwnego. Wyjdę stąd bez żadnych rewelacji, czy rzeczywiście będę musiał z czymś walczyć? Z zielonym żelem pewnie, ta? Zielony żel mnie zaatakuje, to jest pewne. To nawet więcej niż pewne. One się chyba nie ruszają za bardzo te żele, nie wiem, co może śpiące jakieś, albo nie za bardzo się chyba mną interesują. Co wcale nie jest złym pomysłem. Z ich strony. Weź ten żel, nie wiem, wciągnij nosem, wysmarkaj w chusteczkę czy coś w, w nerwie. To nie brzmi na żelu, to jest glut z nosa zielony. I tyle. Nie wiem dlaczego zielone mikstury są z tego robione, przecież to jest kuźwa obrzydliwe. Zamykać gile we fiolce i to później pić. Eee, o Jezu, i to leczy zatrucia. O Jezu. Nie, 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 zostawmy ten temat, to jest kuźwa obleśne. Niesamowite. No dobra, wyłazimy stąd, idziemy kwiat zanieść i generalnie chłopaka uleczymy. Trzy postaci w drużynie to zawsze są... Zawsze jest lepiej niż na przykład dwie albo jedna, prawda? Także... A czemu ty się tu odrodziłeś? Kto ci pozwolił w ogóle się urodzić na nowo? Ja cię zabiłem po to, żebyś nie żył, a nie, że po to, żebyś nadal stąpał po ziemi. Ty zielona babo z nosa. W ogóle kto miał taki katar, że aż taką wielką kozę z nosa wyciągnął? Nie wiem. <laughs> Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. Dobra. Ktoś, kto w tej krypcie mieszkał. Może to ten hejter! Nie dość, że jest spieniającym typem, to jeszcze ma takiego gila, że jak smarknął, to stworzył sobie cały batalion strażników. Co ja gadam? Kurde, to było takie głupie i to był tak niski poziom humoru. Tutaj tędy, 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 tędy i tu. Do pomnika nie podchodzę, bo jest mi nie po drodze. Uuu. Poza odcinkiem jakoś spróbuję tą śmierć spotkać i zdobyć od niej to kosę. Nie wiem, jak wyskoczy mi śmierć tam w tamtym miejscu, to wam pokażę po prostu walkę e, bez zbędnego pierdzielenia, bo nie ma po co tam łazić z wami, bo to nudne jest. Bardzo nudne. E, dobra, to tutaj było?
Nie. A w zasadzie koleś, ile mam? sześćset parę. Pokaż mi, co ty masz. Radar Kitter. Warhammer of Zilihu. No i tak nie mogę go kupić. Znaczy mogę go kupić. Znaczy nie, nie mogę go kupić, ale nie jest mi przydatny, bo i tak nikt go nie może. Daj skany. Nie masz więcej niż trzy skanów. A po co te skany mam ci dawać? Bo nie rozumiem trochę. Załóżmy, że są potrzebne. Nie wiem jeszcze po co, ale pewnie są po coś potrzebne. W ogóle miałem do tego kościoła chyba po coś pójść, nie? Coś mi tam ktoś mówił, że w tym kościele też mam coś zrobić. Z tym się zajmiemy, spokojnie, bo ta gra ma jeszcze w sobie dużo do odkrycia. To, co ja pewnie tutaj ograłem na odcinkach, to jest niewielki odsetek. Pójdziemy w ogóle się przespać, bo tak średnio trochę jest z życiem, także nie ma problemu, bo trzeba się przespać. Skoro możemy się przespać, to czemu nie? Nadal jeszcze się nie zebrałem na odwagę, żeby z tymi Pikachu tutaj walczyć, bo one są twarde niczym buły z Biedronki, także wolę na razie zostawić je, nie walczyć z nimi, bo mogą je zniszczyć w po prostu trybie natychmiastowym. A jako że to są potwory rangi Keter, no to są pewnie silne. No są silne, bo raz z nimi walczyłem. I pewnie nawet na tym poziomie, co mam teraz, też bym sobie z nimi nie poradził, także zostawiamy je w spokoju, niech sobie tam będą w domu demona, spoko. Niech sobie siedzą tam przy łóżku. W ogóle jakby użyć ich jako takich strażników swoistego yy, rodzaju, to powiem wam, że jako strażnicy to by byli nieźle podkoksani. Tylko teraz powiedzcie mi jedno. Kaj był szpital? Bo nie pamiętam. A ty co tu chciałeś? Dobra, w tej trawie raczej mnie chyba nic nie zabije, tak mi się wydaje. W ogóle ciekawe, jakichś sposobów śmierci jeszcze nie ogarnąłem? Nie pamiętam już. Muszę przeczytać komentarze pod, pod ostatnimi odcinkami. Już czytałem, czytałem je, ale zapomniałem. Nie, muszę czytać je przed nagraniem odcinka i wtedy będzie to miało jakąś przyszłość. Mam już. I widzę, że wam się udało. Zobaczę, co mogę z tym zrobić. No lecz mi tego hopa, chcę trzech w drużynie, nie dwóch. Zostałeś wyleczony.
O, czyli mogę już wstać? O!
No możesz, możesz.
E, to co teraz?
Róbmy to, co robimy. Obalenie całej siódemki byłoby dobrym pomysłem. Już dwóch za nami. To ja mam jakąś siódemkę obalić, tak? Jakichś siedmiu przeciwników. Wiecie. Fajnie, że się o tym dowiaduję. Może to ja jestem niespostrzegawczy, ale dowiedziałem się dopiero o tym w trzecim odcinku. <laughs> Nie wiedziałem, że to jest moim celem. No teraz przynajmniej wiem. To dobrze. Okej, mam teraz trz- troje w drużynie. O Jezu, koleś. Ale ty jesteś zaniedbany, masz testowy kijek. Weź się schowaj, kolego. Co my tutaj mamy? Topór, kij do baseballu będzie lepszy. O, ty możesz dwie bronie mieć? Ale fajnie.
Obacz. Ale fajnie. Topór, a topór to będzie gorzej. Testowy kijek, no dobra. W takim razie. Hełm i pancerz trzeba ci jeszcze kupić, tylko po... Koleś, jeżeli potrzebny ci będzie hełm i pancerz, taki jak ma demon, znaczy pancerz taki jak ma demon i hełm też jakiś kosztowny, no to ja będę bardzo niepocieszony. Tak sobie z ciekawości wejdziemy do sklepu, zobaczymy, jakie on rzeczy może tutaj... E, może tutaj trzymać. Jeżeli rzeczywiście będzie mógł trzymać takie rzeczy jak demon, no to będę bardzo kuźwa niepocieszony. Kup. Um, Pokeball, zbroja kota. O, no dobra, czapka z daszkiem. O, czapkę z daszkiem możesz trzymać. Ale to na razie zostawimy czapkę z daszkiem. Tarcza. Tarczę to ci kupię, jakby nie było, tylko pięćdziesiąt ma. Znaczy tylko pięćdziesiąt kosztuje. Chyba kuźwa niestety tak będzie, czyli dosyć kosztowne będzie wyposażenie tego Karola. Tak samo jak demona. Demon to jest wyposażony po prostu... On ma wyposażenie, włożyłem w tą postać chyba z ponad trzy tysiące i pewnie w tego Karola też trzeba będzie tyle włożyć. Eee, Boże, nie podoba mi się to. W ogóle smoczy pistolet, może by tego smoczego pistoleta tutaj dać. Też możesz mieć miecz aeonów? O kurde, no to to by była lepsza broń. Tylko też się zastanawiam, czy lepiej nie lepiej by było tego smoczego pistoleta kupić. Bo smoczy pistolet też jest ciekawy, chociaż miecz aeonów jest lepszy, to jest pewne. Na razie się wstrzymam, nie wiem, czy dacie mi jakieś rady, czy to warto kupować, czy nie, zobaczymy. Sprzedajesz itemki. No i kuźwa, Karol też może smoczą bluzkę mieć. Kurde jego mać! Muszę ekspić, zdobywać pieniądze, znowu. No w dupę, no to poza odcinkiem, <laughs> jakby nie było. Uuu, amulet anime. <laughs> Można to kupić w sumie. Co mi to daje? No, mogę to kupić. Dodaję plus jeden. Na razie się wstrzymam, czyli jednak trzeba będzie znowu zarobić ponad trzy kafle, żeby kupić pełne wyposażenie. Niestety. Dobra. Koniec. W tym miejscu zakończymy. Muszę teraz naprawdę pieniądze ostro siepać, bo muszę mieć kasę na itemy. Nie wiem, czy dalej mam iść z fabułą, czy kupować te itemy. Raczej będę kupował itemy, a później pójdę do przodu z fabułą. Raczej tak zrobię. Dobra. Na ten odcinek to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.